O, widzę, że znowu nam się widoki odsłaniają.
Tak, zgadza się.
E, no właśnie, a propos widoków, to gdybyś miał zrobić taki swój ranking, e, nie wiem, pięciu najlepszych miejsc według Ciebie oczywiście, e, w Beskidach tutaj tak, albo może rozszerzmy to na cały teren tak jakby Twoich uprawnień.
W Beskidach. To może... Już się zdradziłem, że najbliższy jest mi Niski Bieszczady, ale wyjdę też poza, poza nie. No, na pewno na pierwszym miejscu jest u mnie Jaworzec. Tak powiedziałeś, że odnośnie widoków, ale właśnie to niekoniecznie będą tylko widokowe miejsca. Na pewno Jaworzec to jest taka nieistniejąca miejscowość w Bieszczadach, w Dolinie Wetlinki.
Mhm.
Tam znajduje się bacówka Edwarda Moskały. Dokładnie taka sama jak ta, którą widzimy po naszej prawej stronie. Jest to najstarsza bacówka w Bieszczadach. Jaworzec dlatego, że znajduje się tam coś, czego nie ma w innej części naszych gór, mianowicie jest ścieżka odna- Bieszczady odnalezione, dzięki której możemy dotrzeć do pozostałości po, po domach, po piwnicach, po miejscu po cerkwi dawnych mieszkańców tych ziem. Ta ścieżka biegnie właśnie doliną, w której leży Jaworzec. Widoki jak najbardziej są z samego schroniska, ale jeszcze lepsze są właśnie ze smerka, który jest zaraz nad Jaworzcem. No i zarówno możemy wejść na ten smerek, możemy przejść przez tą dolinę, możemy się pokąpać w Wetlince, możemy po prostu spędzić czas w uroczym schronisku prowadzonym przez wspaniałych ludzi. Tutaj serdecznie chciałbym pozdrowić Iwonę i Waldka. Możemy też pójść do rezerwatu Sine Wiry, który jest niedaleko. No i Jaworzec to jest super baza wypadowa, bo możemy tak samo na przykład prze- przejść w bród przez Wetlinkę i wejść na Falową i Czereninę. To jest taki fajny, to jest taka fajna, takie fajne dwie góry, przez które prowadzi szlak, który kiedyś był szlakiem imienia Karola Świerczewskiego i którym doszlibyśmy za tą Falową i Czereniną do miejsca, gdzie kiedyś stał pomnik, którego od niedawna już nie ma. No i, i to, mi, to właśnie sprawia, że możemy w Jaworzcu osiąść na trzy, cztery dni, pięć i codziennie robić wycieczkę, w ogóle nie wyjeżdżając stamtąd w, w, w różnych kierunkach. To by był Jaworzec. Kolejne miejsce hmm, też by było w Bieszczadach. To by była Dolina Łopienki.
E, Cieszę się, że właśnie mówisz o Bieszczadach, bo, bo też uwielbiam. E, zacząłeś o Dolinie Łopienki.
Tak, drugim miejscem będzie Dolina Łopienki. W ogóle wędrując z Jaworzca do Łopienki, warto jest jeszcze zahaczyć o Cisną, bo w Cisnej jest bardzo ciekawe miejsce związane z moim pradziadkiem, który pochodził z Bieszczadów, dokładnie z Cisnej i był tam komendantem posterunku Milicji Obywatelskiej w latach czterdziestych.
No i właśnie pomnik ten powstał po walkach, które toczyły się na tym, na tym wzgórzu, kiedy to milicjanci właśnie bronili posterunku, bronili wioski przed ukraińczą, ukraińską powstańczą armią. Więc warto jest odwiedzić to miejsce i, i przeczytać historię tego, tego wzgórza, która jest naprawdę pasjonująca. Nie będę teraz może o tym opowiadał, bo to jest bardzo długi temat i, i taki <laughs> dość przygnębiający, ale warto odwiedzić to miejsce, żeby też, też je znać. Pomnik chociaż nie jest y, może urodziwy, jednak myślę, że warto go zobaczyć, bo, bo jest częścią naszej historii. No i wędrując z tego Jaworzca, czy też jadąc autem po tych czterech dniach czy pięciu, warto jest odwiedzić Dolinę Łopienki. I choć polecam dolinę, to robię to świadomie, bo z tej doliny również możemy wejść w widokowe miejsca. Mianowicie z Łopienki możemy wejść na Korbanie, gdzie znajduje się jedna z kilku wież widokowych w Bieszczadach, z której możemy zobaczyć zarówno taflę Jeziora Solińskiego, jak i najwyższą Tarnicę. W samej Łopience, która też wiąże się z postacią no, pasjonującego człowieka, Olgierda Łotoczko, możemy zobaczyć cerkiew, która była jego oczkiem w głowie, którą chciał odnowić. W latach siedemdziesiątych, kiedy ta cerkiew była w coraz gorszym stanie, popadała w ruinę, Olgierd stwierdził, że stworzy w Łopience żywą wioskę skansenową. No to, to jest historia w ogóle na film. On chciał, żeby w tej, chciał do tej wioski przenieść e, niszczejące w Bieszczadach cerkwie, spichlerze, chaty bojkowskie. To miała być żywa wioska, więc tam mieli być studenci odpowiedzialni za rolnictwo, mia, mia, mieli być adepci szkół artystycznych, mia, miały tam rosnąć e, rośliny, miały być e, świeże sery. Miało być to też miejsce, gdzie można przenocować w tych, e, w tych chyżach. Olgierd napisał cały plan, zgłosił go do ministerstwa, wygrał nawet nagrodę, jednak władze zatrzymały jego pomysł. Nigdy nie doszedł do, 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 realiza- do realizacji. Jedyne co to Olgierd mógł zacząć jakby zabezpieczać ruiny cerkwi. Mieszkał też nad, na Łopienniku, który jest nad Łopienką, dokładnie na wzgórzu Horodek, gdzie znajdowało się kiedyś schronisko. To miejsce też jest warto właśnie odwiedzić, będąc w tej dolinie, bo ciekawe jest to, że to schronisko powstało w tym samym czasie, kiedy Chatka Puchatka. W Bieszczadach mieliśmy dwie takie, dwa, dwie takie strażnice Wojsk Ochrony Pogranicza, które wyglądały identycznie i jedna zmieściła się właśnie na Polaninie Wetlińskiej, a druga mieściła się na Łopienniku. No i właśnie w tamtym miejscu przez kilka lat y, istniało schronisko, które ten Olgierd prowadził. W ogóle wziął tam ślub y, dwudniowy na, y, w tym schronisku.
O, no to. <laughs>
Niestety schronisko zostało przez te takie działania Olgierda, który chciał według władz komunistycznych jakby krzewić tutaj y, Nurt Ukra- nacjonalistów ukraińskich. Schronisko zostało z tych przyczyn przez władze zamknięte pod pozorem niespełniania wymogów sanitarnych. Po tym jak zostało zamknięte, po dwóch latach w niewyjaśnionych okolicznościach niestety spłonęło i dzisiaj możemy jedynie na tym wzgórzu znaleźć jego pozostałości. W Dolinie Łopienki możemy też przenocować na bazie namiotowej. Bardzo zachęcam do odwiedzenia tej bazy. Więc tam też możemy spędzić kilka dni wędrując po okolicy, szczególnie że są to miejsca naprawdę, naprawdę dzikie. I właśnie w okolicach Łopienki, Korbani można znaleźć dużo śladów i tropów dzikich zwierząt. To jest drugie miejsce.
Czyli notujemy.
Właśnie ja o tych miejscach piszę na stronie, więc jak ktoś jest ciekawy, to może śmiało wejść na stronę, w zakładkę Bieszczady i tam są opisane te, opisane te miejsca. Trzecie miejsce to może będzie już tak, że idziemy cały czas na zachód, to teraz wejdziemy do Niskiego. No to byłaby na przykład mm, nieistniejąca łemkowska miejscowość Jawornik. Ona jest zaraz koło Rzepedzi, może też sama Rzepedź.
<laughs> Mhm.
W Jaworniku również znajduje się nieistniejąca już dzisiaj baza, ale jest tam przepiękna wiata, w której możemy przenocować. A Jawornik z tego względu, że nie znam drugiej tak magicznej wioski, w której wędrujemy po dawnej drodze, wzdłuż której stało kilkadziesiąt domów. Do dzisiaj zachowały się plany miejscowości Jawornik, numery domów, można znaleźć opisy osób, które mieszkały w tych domach. A dzisiaj wędrując tą doliną, jedyne co to możemy naprawdę oglądać drzewo owocowe przy drzewie owocowym. Naprawdę jabłoń przy jabłoni, podmurówki, piwnice. Jeżeli ktoś szuka wyciszenia, chciałby pomyśleć nad życiem, no to warto udać się na spacer do Jawornika, przy czym trzeba mieć dobrą orientację w terenie, bo bardzo, bardzo łatwo się tam zgubić. A z Jawornika możemy też, nocując w Jaworniku, koło bazy płynie strumień, warto jest wejść na widokową górę Wachalowski Wierch. <laughs> Pamiętam jej wysokość, bo ma sześćset sześćdziesiąt sześć.
Ojej, zło.
sześćset sześćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. No i będąc tam, są przepiękne zachody słońca na tym Wachalowskim Wierchu. Wachalow, przez Wachalowski Wierch w ogóle biegnie główny szlak beskidzki. Możemy w, z Wachalowskiego Wierchu dojść też na Rzepedkę. To jest bardzo niedoceniana góra w Beskidzie Niskim, nad Rzepedzią, z której jest przepiękna panorama na Beskid Niski, ale też i Bieszczady, które no, nie są często widziane z Beskidu Niskiego. A sama Rzepedka wygląda jak taka bardzo długa połonina. No to nie jest wcale nad wyraz. Tak dwa kilometry przepięknych łąk bardzo wysoko. To by było to drugie miejsce. A wędrując z Wachalowskiego Wierchu na Rzepedkę, przejdziemy przez rezerwat Kamień nad Rzepedzią. Bardzo ciekawe miejsce, bo też będziemy przechodzić przez grzbiet, na którym przez na odcinku prawie dwóch kilometrów ciągną się takie piaskowce, takie z pięknymi mchami, z urwiskami. No też mi takiego miejsca nie widziałem nigdzie indziej. To jest trzecie miejsce.
Powiem Ci, że bardzo, że Ci przerwę, bardzo się dobrze tego słucha i jak <laughs> widzę, jak sobie łączysz w, w głowie mapy.
No ja nie, ja nie chcę właśnie opowiadać, bo tak naprawdę te wszystkie miejsca, o których mówię, mo- można by było mówić, że jakby się poszło w tą stronę, to doszłoby się tam, ale to pewnie też się bierze z tego, że my właśnie w trakcie kursu jesteśmy uczeni o tym, jak, o czym się opowiadamy. To powiedz jeszcze, gdzie jeszcze, w, a w, ta, w tamtą stronę to gdzie dojdziesz, więc nie chcę tak opowiadać we wszystkich kierunkach, bo tak naprawdę we wszystkich kierunkach z tych miejscowości, jakbyśmy gdzieś y, skręcili, to można dojść w ciekawe miejsca.
Jasne.
To było trzecie miejsce na pograniczu. To może już pójdziemy teraz jeszcze w głąb Beskidu Niskiego i to będzie baza namiotowa mojego koła przewodnickiego w Radocynie.
Kogo stamtąd pozdrawiamy? <laughs>
Stamtąd no, myślę, że możemy Piksela, Piksela pozdrowić, który się opiekuje tą bazą. Radocyna z uwagi na to, że raz, że to miejsce ma niepowtarzalny klimat, który, o który co roku dbają ludzie, którzy opiekują się tym miejscem. Ważne jest też to, żeby wspomnieć, że nasze koło ma trzy bazy namiotowe i osoby, które są zaangażowane w opiekę nad tymi miejscami, robią to jak społecznie, nie pobierają za to żadnych wynagrodzeń. Zresztą tak, sam, tak, tak działa cały kurs. Osoby, które są zaangażowane w szkolenie nowych przewodników, robią to społecznie. Tak samo władze koła, wszystko to jest działanie dobrowolne, robione na ku dobru nas wszystkich. Więc myślę, że to jest piękna sprawa. Więc będąc w tym miejscu, gdzie, gdzie panuje ten niepowtarzalny klimat, możemy udać się w dolinę wielu nieistniejących dzisiaj miejscowości, które w Beskidzie Niskim są jedna na drugiej. Szczególnie polecam z Radocyny wycieczkę raz, że w Radocynę, do Długiego, do Czarnego. Poza tym, że znajdziemy tam pozostałości po tych miejscowościach w postaci kapliczek czy podmurówek. Jest tam też bardzo dużo cmentarzy z czasów pierwszej wojny światowej, a o nich nie, nie sposób nie wspomnieć albo nie dowiedzieć się o nich będąc w Beskidzie Niskim, bo jest on, jest, jest, jest on ich pełen. No więc tam przyciąga mnie zawsze klimat i ta cisza i ogromne przestrzenie, bo pomimo tego, że Beskid Niski, no często jego nazwa sugeruje, że jest niski, to też nie jest najniższy, a widoki w nim bardzo często są takie, których nigdzie indziej nie ma, bo tam przestrzenie, które widzimy przed sobą, bardzo często nie są skażone jakimikolwiek dobrami cywilizacji. Więc to by było czwarte miejsce. A piąte miejsce to może przejdziemy już do Gorców. To by była miejscowość Ochotnica, Ochotnica Dolna i Ochotnica Górna, jedna z najdłuższych Myślę, że w Polsce nawet. Myślę, że koleżanka Ewa z Zawoi <laughs> też by coś teraz chciała powiedzieć. A Ochotnica dlatego, że będąc tam również na kilka dni możemy, mnogość wycieczek, które możemy odbyć z Ochotnicy, jest naprawdę porażająca, <laughs> bo możemy wejść na cztery wieże widokowe. Będąc w Ochotnicy możemy wejść na Lubań, gdzie znajduje się zresztą baza namiotowa naszego koła.
Tak, tak.
Możemy wejść też na Gorc, gdzie znajduje się pod Gorcem kolejna nasza baza namiotowa. I możemy również wejść na wieżę widokową na Magurkach. Jeżeli będziemy skręcać w Dolinę Ochotnicy, to jest miejscowość Tylmanowa, z której możemy wejść na wieżę na Koziarzu, która już znajduje się za Dunajcem w Beskidzie Sądeckim. Więc Ochotnica jako baza wypadowa jest miejscem idealnym. Szczególnie, że tam też znajduje się jeden z najstarszych budynków drewnianych, jaki zachował się niesakralny na terenie Beskidów. Jest to tak zwana kurnytowa koliba, bardzo mocno związana z, z, party, z partyzantami, którzy w Gorcach zapisali się na kartach historii. Miejsce bardzo wyjątkowe. Szczególnie, że po drugiej stronie, jak na przykład będziemy szli przez tą kurnytową kolibę na wieżę na Magurkach, możemy zejść do przełęczy, na, na której rozbił się potężny amerykański samolot i do dzisiaj tam możemy to miejsce podziwiać. A rozbitkowie z tego samolotu właśnie ukrywa- partyzanci, którzy przebywali w Kurnytowej Kolibie, widząc, że rozbił się samolot, słysząc ten cały huk, pomogli tym rozbitkom i przechowywali ich właśnie w tej kurnytowej kolibie.
O. Myślę, że osoby, które słuchają, oglądają, mają już rozpisaną mapę. <laughs>
Nie chcę tak, też tak bardzo dużo gadać, żeby...
Wiesz co, chciałbym się jeszcze dowiedzieć, już odchodząc o, od takich rankingów, bo często mm, panuje taki mit dotyczący kolorów szlaków wśród turystów, osób, które chcą właśnie rozpocząć swoją przygodę z górami.
Hmm.
Często się słyszy, że kolor szlaku oznacza jego trudność.
Mhm. Mhm.
No więc gdybyś mógł jako przewodnik <laughs> wytłumaczyć.
Więc na pewno kolor szlaku nie mówi nam o jego trudności, ale też nie jest tak, że kolor szlaku nie mówi nam o niczym, bo może ten kolor być wskazówką. Więc kolor nie ma żadnego związku z trudnością. Bardzo często kolor czerwony dedykowany jest tym szlakom, które są najważniejsze w okolicy albo wiodą przez najbardziej wartościowe, czy to historycznie, czy widokowo miejsca, chociażby główny szlak beskidzki. Szlaki niebieskie są to szlaki dalekobieżne.
Więc może to być na przykład szlak z Rzeszowa do Grybowa. No bardzo często jak pojawimy się na niebieskim szlaku, to możemy być pewni, że ten szlak jest szlakiem długodystansowym. No ten akurat ma prawie czterysta pięćdziesiąt kilometrów chyba.
Czyli, czyli długa wyprawa po prostu.
Długa wyprawa. Szlaki zielone. Szlaki zielone często to są szlaki, które w danym regionie prowadzą przez miejsca dla tego regionu interesujące. A szlaki czerwone i szlaki żółte są to bardzo często szlaki łącznikowe bądź dojściowe. Tutaj jakby to się bardzo często, to nie jest też takie jednoznaczne, bo to też często zależy od tego, jakie szlaki w danym terenie już istnieją, to ten kolor też jest żółty czy też, czy też czarny. Na Tarnicę na przykład prowadzi króciutki żółty szlak, tak, prawda? A czasami też mówi się, że te szlaki czarne to są szlaki, które są jedyną drogą dojścia w jakieś miejsce, co, co też czasami jest prawdą, ale czasami wcale nią nie jest. Jednak na pewno nie mówi nam kolor szlaku czarnego o tym, że jest on najtrudniejszy. W przypadku szlaków narciarskich tak jest, że chyba, tak jak pamiętam, że kolor szlaku mówi nam o trudności, ale w przypadku szlaków pieszych tak nie jest.
Czyli tak, tak. Czyli można jak w tym dawnym programie na Discovery, Pogromcy Mitów, mit obalony, tak? <laughs>
Tak, obalony.
Martin, moglibyśmy tak godzinami. Bardzo miło mi się z tobą rozmawia. Dziękuję Ci, dziękuję Ci za rozmowę, za to, że się zgodziłeś właśnie porozmawiać.
Mi również.
Mam nadzieję, że Twoja praca, pasja przewodnika będzie się jak najbardziej jeszcze rozwijać, że spędzisz jak najwięcej czasu w górach przede wszystkim
Tomek, bardzo Ci dziękuję. Ja za Ciebie trzymam kciuki. Kiedy zaczynasz ten kurs twój?
w kwietniu.
W kwietniu. No to życzę Ci, żebyś go zaczął z przytupem, skończył raz, dwa i żebyś czym prędzej wyruszył na pierwszą wycieczkę. Też mi jest bardzo miło, że zaprosiłeś mnie do tej pięknej <laughs> przyrody, drogi mlecznej.
Te, teraz drogi mlecznej. <laughs>
No i mam nadzieję, że udało się komuś coś ciekawego z naszego wywiadu wyciągnąć.
Ja też mam taką nadzieję i, i widzimy się na kolejnym szlaku marzeń. Dzięki bardzo.
Do zobaczenia.